Hej, obudźcie się! W każdej chwili ktoś może się zjawić.
Auć! Ależ to było super! Rockfor, jak to zrobiłeś?
To się nazywa elektryczność statyczna, Dale. Najpierw trzeba się potrzeć o coś puchatego, żeby się naładować. Potem wybrać jakiś cel. Hehehe, <laughs> przepraszam cię, kolego, robiłem właśnie pokaz mojej sztuczki, prawda, Dale? Dale!
Auć! Ja ci pokażę, ty głupku!
Hej, Rudzielcu, lepiej zajmij się szukaniem nowych zleceń.
Chip, stary, przestań się tak ciągle denerwować. Jak ktoś będzie potrzebował naszej pomocy, dowiemy się.
O nie!
Ser. Eee!
No. Piorun zniszczył główny transformator w elektrowni. Może to dziwne, ale moim zdaniem nie był to wypadek. Wiem, że to brzmi głupio, ale... Dostaliśmy list, w którym autor uprzedzał nas o uderzeniu pioruna. A wcale nie było burzy.